Poproszę. Panie i panowie, najgorsza rola męska, zobacz. Nominowana.
Wojciech Mecwaldowski, Last Minute.
Wstyd przed światem. Ja też.
Paweł Wilczak, Ostra Randka.
I to jest piękne.
Michał Żebrowski, Sęp.
Widzisz, to jest właśnie nieskończoność.
Michał Żebrowski, Tajemnica Westerplatte. Robert Żołędziewski, Tajemnica Westerplatte.
Panie i panowie, nagrodę w kategorii najgorsza rola męska otrzymuje. Proszę zgasić światła. O, widzę fanów, jest rodzina.
Robert Żołędziewski. Gwiazda niezapomnianego filmu Jarosława Żamojdy R H plus w wielkim stylu powróciła na ekran. Zapamiętajmy to nazwisko. W tym roku Robert Żołędziewski pokonał w naszym plebiscycie nie jednego, a dwóch Michałów Żebrowskich.
Kuba. To jeszcze nie koniec, rozumiesz?
Panie Robercie?